Z tej strony Sandy i witam Was w kolejnym odcinku na kanale. I ogólnie dzisiaj jesteśmy na południowym kopycie i będę robiła tutaj wyścigi. Chyba też tutaj są trzy. I tego gościa zrobimy. Ale zanim w ogóle zacznę je robić, mam do Was wielką prośbę, żebyście zostawili jakąś subskrypcję, jakiś komentarz, łapkę w górę. Bardzo bym Was o to prosiła, bo mnie bardzo motywują właśnie takie wszelkiego rodzaju komentarze, czy łapki w górę, czy subskrypcje. A ja nie przedłużając, po prostu przejdę do odcinka. I ogólnie tak, mamy tutaj tego gościa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to
To było chyba na tyle w tym odcinku, bo to są wszystkie wyścigi, co są tutaj na południowym kopycie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętajcie o tym, żeby zostawić coś po sobie tam na dole. Dzięki! Pa!